Witam, witam was z powrotem tutaj w, na żniwach kukurydzianych, tak jak wam wspominałem, od tego momentu będzie kolejny odcinek nagrywany. No i zaczynamy od tego momentu nagrywać, więc witam was ponownie od serii, wiadomo, na mapce Szpakowo, od bizona do Lexionu. Właśnie bizonkiem kosimy. Później troszeczkę pojedziemy, jak tam się uda trochę napełnić, trochę pojedziemy, później ogarniemy ten, e, ogarniemy te opryski, no i tak w temacie troszeczkę tam dojedziemy tam do ciągnika, odczepimy sobie przyczepę najwyżej. No i pojedziemy sobie oprysk, zrobimy na te pola, co mamy. Tak żeby było, tam chwast, na chwasty jeszcze powinny mieć towaru. No i tam jakoś powoli zleci. Coraz bliżej do pięciuset subskrypcji, jeszcze dwóch subików brakuje, naprawdę to bardzo proszę, zostawcie mi te dwa subiki. Tak, żeby dla mojego oka już było tam, no i tak, i tak nic z tego nie będę miał, ale tak dla mojego oka, że to pięćset subskrypcji zdobytych jest, coś jednak się udało na tym kanale ogarnąć. A co dalsze później plany na temat dalszego po pięćset subskrypcji? No raczej może coś się zmieni, może nic się nie zmieni, może coś dodamy, może nie dodamy, to jest zagadka. Sześć, to jest zagadka na świecie, nie wiadomo, nawet najstarsi górarzy nie wiedzą, jak to dalej będę toczył z tym kanałem i tak dalej, zobaczymy po prostu. Na pewno nazwy kanału już nie będziemy zmieniać, tak jak MarcinFarm Games zostaje, to jest najlepsza nazwa moim zdaniem na ten kanał. No ale tam już niech będzie. Zobaczymy, poczekajcie, zobaczycie, co tu się nam tutaj uda walczyć dalej. Ale tam zobaczymy. Teraz troszeczkę, no, na pewno będę musiał chyba chwilowo zastopować to nagrywanie, tak, żeby cały tydzień być, bo ja muszę ogarnąć swoje sprawy po niedzieli. Bo teraz to wiadomo, nie mam czasu zbytniego, bo obiad gotuję, więc to nie pójdę, nie poogarniam, więc po niedzieli raczej nie będę miał czasu. Jak mi się, jak mi się nie uda w niedzielę ponagrywać, w sobotę nie uda mi się ponagrywać, żeby na tydzień czasu były odcinki, więc wybaczcie mi, ale będziemy musieli taką przerwę zrobić, dopiero na weekend będziemy się widzieć następnym. E, więc bo ja inaczej ja się nie wyrobię, ja mam swoją robótkę do zrobienia, a coś mnie wczoraj też zdrowie zaczęło atakować, więc muszę się śpieszyć póki co, póki jeszcze sprawny. E, więc na pewno będę musiał po niedzieli do lekarza się wybrać. Nie będzie wyjścia. No, taki wiek już zaczyna wchodzić, że będzie trzeba po lekarza chodzić. Śmieszne, ale życie prawdziwe. Więc tutaj tak, żeby nam nudno nie było. Tutaj objedziemy tą kukurydzę. Odepniemy później tamten ciągnik i pojadę tam po prostu, pojedziemy na gospodarstwo, opryskamy.
No i tam warzywa na pewno by trzeba było sprzedać, ale tam już w następnym odcinku, tam w listopadzie będziemy orki jakieś robić i tak dalej. Najpierw muszę się uporać z tą kukurydzą, a kukurydza jest od zarąbania, więc wam powiem, że że to nagrywam na sobotę, więc w sobotę jak będę miał chwilę czasu, będę miał czas, żeby to poogarniać. Nawet jutro, jutro już tam, jutro trochę luźniejszy dzień mam z rana, więc powinno być dobrze. Dobra, my tutaj tak wyłączymy tego sprzęta, pojedziemy po ten ciągnik, tutaj wysypiemy się i po prostu, hmm, po prostu ten. Biorę ten ciągnik, tak żeby nie długi odcinek był, bo znowu zanudzicie się długim odcinkiem, ale podoba mi się ta wersja tego ciągniczka, no ale no cóż, fajna. Tutaj trochę sąsiadowi zjedziemy. Dobra, sąsiad nie widzi, jak coś się tam. No, pojedziemy, rozładujemy go, ja ten ciągnik sobie zabiorę na, na gospodarstwo tam, pojedziemy, podczepimy opryskiwacz. Chwilowo i tak, tak czekam na paczkę, jakbym tam chwilowo będę musiał zastopować na pewno nagrywanie, bo widzę na podglądzie, że no jeszcze na razie kurier nie przyjechał, ale dostałem informację, że ma być, ale o której to nie wiem. Na pewno któryś przyjedzie. Dobra, tutaj odepniemy to. Niech się wysypie. A my <clears throat> jedziemy szybciutko na gospodarstwo, zapinamy. Jedziemy tutaj te pola opryskać, tam na pewno ta pszenica też będzie do opryskania. Tam ten rzepak, ten rzepak, więc mamy trochę rzeczy do opryskiwania. Ale wam powiem, ten co było, tyle deszczu dawno nie było, naprawdę. Dzisiaj jeszcze coś tam ma popadywać, ale raczej już tak po prostu resztki tego deszczu, jeszcze jutro coś tam przelotne. A naprawdę powiem wam, że uch, dawno nie było takiego deszczu. Po niedzieli już ma być w miarę ciepło, to będzie trzeba ogarniać po prostu wszystko. No i w sobotę już ma nie padać, więc ja muszę ten ciągnik, bo właśnie czekam na części do ciągnika. Mają dzisiaj dotrzeć, więc w sobotę na pewno ciągnik składam. Mam nadzieję, że żadnych problemów nie będzie, bo tydzień czasu stoi na lewarkach. No ale no cóż, życie takie, bo jutro raczej chyba nie dam rady tego poskładać, no bo jak będzie padało, zobaczę po prostu, zobaczę. Bo i to mówię, trochę taki wolniejszy dzień mam. Więc tutaj trochę narobiło mi się palet chyba. E, nie ma dużo. Dobra, gdzie ten opryskiwacz mamy? A. Czy ja w ogóle go przywiozłem? A, tam stoi. O, tam go zaparkowałem. Mhm. Dobra. Tutaj mamy, no zmieniłem na takiego kwadranta, mówię. E. Tu też raczej będę trzeba powoli się brać za przebudowę tego wszystkiego, tej gospodarki. Mam nadzieję, że już tam, no trochę ziemi doszło, kolejne kawałki, więc mam nadzieję, że będzie chwilę czasu, żeby to poogarniać. Tutaj muszę nasiona pozbierać. Tą workownicę muszę też jeszcze kupić, postawić gdzieś, żeby stała. Dobra, tam będzie troszeczkę robótki.
Dobra, mamy osiemset litrów. No, powinno nam styknąć. Jak nie, to nam braknie. To się tam niedaleko sklepu będziemy to najwyżej kupimy. Ale bym słup przestawił. No i dobra. Mam nadzieję, że wam się teraz e, ta modernizacja tego ciągnika podoba. Taką mam nadzieję, że wam się podoba ten kolor. Ładniejszy moim zdaniem. Może by taką trzydziestkę w takim kolorze zrobić, jak myślicie? Nie wiem, bym musiał pomyśleć, zobaczyć. A bym wolał bardziej w czerwieni. E, z tym czerwień czarn, z czarnym połączyć. Niektóre elementy. Nie wiem, czy by mi wyszło. Takie luźne przemyślenia. Albo szary może? Z czerwonym. Bo i tak, i tak mam kabinę trochę do przerobienia, więc, więc troszeczkę muszę tam małych modernizacji mm, podnosić, więc tu opryski są. A, poczekaj, teraz są tu chwasty, jest sens pryskać? Chwasty małe, dobra, możemy pryskać. Bo myślałem, że nie, nie ma chwastów tutaj. O, osiemnaście metrów, zapomniałem się. Zapomniałem się. Dobra. Dobra. Odpalamy oczywiście nawigację. G P S-a. Ok. Zapinamy. W tą stronę mnie tak kieruje? Dobra, już niech będzie. O, patrz to. Zjebane ta nawigacja w tym ciągniku jest. Dobra, pryskamy. Objedziemy raz, drugi. No i elegancko. No i oprysk będzie elegancko zrobiony. E, nawet fajnie się komponuje teraz ten opryskiwacz z tym ciągnikiem. Hmm, bardzo fajnie. Można oczywiście go przebudować jeszcze na większą i nadal nie jest posprzątane. O, tu mi jak mi zarosło. Matko, jak tu mi zarosło. Hmm. Dobra, opryskamy. No i oczywiście w header musiałem walnąć. No, muszę go pozbierać w końcu. Tak to stoi i stoi tutaj. Tu i tak tak orka będzie. Tu muszę kamienie pozbierać tu na całym polu przed kukurydzą, bo tu jedziemy cały kawałek kukurydzy. Więc wam powiem, że ja to mam od zarąbania roboty, żeby to ogarnąć. A oprysk taki jesienny zrobię, bo jak widzieliście, jakie chwasty wysokie są, więc to będzie na wiosnę jeszcze źle, jeszcze bardziej gorzej wyglądało. No ale no, orki tam nie było, więc tu raczej, no, to nie ma co się spodziewać. Nie, podoba mi się lepiej ten ciągnik w tej konfiguracji. Jeszcze parę rzeczy można tam do niego dodać i chyba dodamy po prostu. Dobra. Ja tam jadę na sklep, yy, kupimy po prostu... Yy, kupię tej jednak chemii, bo może braknąć tą beczkę, jeszcze kupię, później sobie przywiozę. Bo widzę, że może mi braknąć tej chemii do pryskania, bo to sześćset litrów zostało. Dowalimy do pełna. No i tyle.
Może zdążymy przed deszczem. Jak nie, to drugi dzień będziemy jechać. Na drugi dzień będziemy kosić tą kukurydzę, no niestety. O, muszę przerwać. No i fajnie. No i, i części do mnie dotarły, więc będzie można, zobaczymy, jak jutro nie będzie padać, to jutro się najwyżej zajmę e, z poskładaniem. Jest to, co zamówiłem. Otworzyłem oczywiście paczkę, zobaczyłem, bo to z tymi kurierami ostatnimi czasami to lepiej trzeba sprawdzić wszystko. Bo ja raz się nadziałem, nie spojrzałem od razu i później zginęła mi część, która sporo kosztowała i oczywiście jej nie odzyskałem, bo... A mówię, nie będę już się z nimi wojował. O, za mało pieniędzy mam. Kurwa, fuks. Hmm, nie ma nic mniejszego? Ajajaj, niedobrze. Niedobrze. A ten co to będzie? Z wodą na pewno czego rozrobić. No to wam powiem, że słabo. <laughs> Nie mam za co kupić chemii. Ja pierdyk. Ajajaj. Kurwa, niedobrze. No muszę wziąć te pięć tysięcy. Nie mam za co kupić chemii nawet. Zaraz. Hmm. Dobra. No, teraz będziemy mogli kupić chemię. Wszystko. Poczekaj, to, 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 dobra. Wszystko drogie to. Wszystko niestety drogie. Ale no cóż. Taki mauzerek będzie znowu na jakiś czas. Dobra. Ło, teraz go bój to. Dobra, ja tam jadę na pole, na tamte rzepaki, no i widzimy się tutaj teraz też będzie cięcie takie zrobię, no bo za czym ja dojadę, a nie ma sensu, wiecie. Nie ma sensu, żebym nagrywał całej drogi, jak ją znacie dobrze. Widzimy się za chwilę. Dobrze, dojeżdżamy już na to nasze pole piękne. O Jezu, amortyzowana oś naprawdę w tym ciągniku jest tragiczna. Ja no fajny jest, ale za bardzo mi go podrzuca. Dobra, rozkładamy tutaj elegancko. Mamy ustawione. Ustawiamy się elegancko, ustawiamy się. Opryskiwacz Kvernelandu. Oś osiemnastometrowy, na razie mówię po co większy. Niepotrzebny mi zbytnio. No, dwójeczka wystarczy? Wystarczy. No i te chwaściki po, ponikną, bo tak to, to brzydko już i tak, i tak wygląda. Spóźniłem się, to trzeba od razu, muszę po tym e, po, po siewach od razu pryskać. I tyle w temacie, jak nie orze. Tak, żeby nie były te chwasty. <clears throat> Tak to tak brzydko to wygląda. Ale no cóż.
O. O, tą stronę pojedziemy. No tu niestety drugi raz ten rzepak, jeszcze będę musiał nawozami wjechać. Nie wiem, czy właśnie... O Jezu, nie to miałem. Po co ja to opuszczam? Miałem wyłączyć. Szkoda oprysku. Wypoli mi teraz tego rzepak. Ogólnie, co ja miałem powiedzieć? Ogólnie to jeszcze akcję z nawozami musimy przygotować. Więc jeszcze na, musimy tutaj nawozy sypnąć teraz jeszcze przed... Teraz na jesień, w następnym chyba w październiku albo w listopadzie to jeszcze wpadniemy nawozy, albo w październiku drugim. <clears throat> Wpadniemy drugiego dnia października, bo to jeszcze nie wiem, jak to będzie z tymi kukurydzą. Więc wam powiem, że tak, chyba tak zrobimy, tak będzie najlepiej, naj, najwygodniej. Ogarniemy po prostu temat. No i może by nam starczyło prawie, ale tam nic się nie dzieje. Kupione to kupione, a tu widać kontrolka się świeci. No i dobrze, mamy opryskane, składamy go, jedziemy teraz tam koło rzepaków i będziemy dalej kontynuować tutaj zbiór kukurydzy. A, widzicie, jak podskakuje? Nierówności to są zarąbiste. Ale już tam dobra, pojedziemy wolniej po prostu, no. No i opryskane, no, trochę takie dziadowskie są, ale no. Może pielnik kiedy kupimy, żeby pielnikiem też tu, póki jeszcze wcześniej, tak właśnie jak w pierwszej fazie jest, czy tam drugiej, drugiej fazie, żeby to można było wypielić fajnie. No zobaczymy jeszcze, pomyślimy, zobaczymy może. Jest taki fajny, nawet na większy chwasty on chyba na, na zielonce testowaliśmy, ale on drogi jest bardzo. O! Ale mnie tak, jeszcze z tyłu obciążenie, jeszcze za mało na przodzie jest. No wiadomo, ten ciągnik jest długi. Ło! To ciężkie. No i tyle w temacie, co mogę więcej powiedzieć. Najważniejsze, że części mi dotarły, więc będę mógł się zająć mm, trzydziestką, dokończyć znowu. Ja nie wiem, wam powiem. Ja jestem ciekawy, co kolejne, bo tutaj takiego farta mam. Myślałem, że to łożyska, mówię, a tu patrzcie, czop tak samo do wymiany, no bo też jakiś taki podejrzany jest, mówię, zobaczę jak nowy faktycznie, jak nie będzie podejrzany, zobaczymy, nowym porównamy. No, ale no widzicie, no, no ja mam takiego farta, że dwie rzeczy od razu naraz trzeba zrobić, ale z jednej strony może i dobrze. Będzie wymienione to i to. Ten w razie W, jakby któryś pęknął, będzie na zapasie, no, no taka prawda jest, no co, co innego, no.
No i jedziemy elegancko. Oprysk zrobimy na kolejnym polu. No i podniesiemy wyżej. No już tutaj fakt, trochę mi tego kukurydzy zostało jeszcze do, do tego, do skoszenia. No nie mówię, że nie, tak? Patrzeć na to. No. Trochę jest. Właśnie nie wiem, w, w jakiej, w jakiej kategorii jest ta maszyna do pakowania. Gdzieś ją widziałem, tylko nie wiem, w jakiej kategorii ona jest. Dobra. Gdzie ona będzie w kate-, kategorii różne? Tak, różne. To jest to do pakowania. dwa i pół. osiem tysięcy litrów pakuje. Karmę też. Będę musiał ją sobie ręcznie przywieźć. No, będzie trzeba kupić, bo będę chciał gdzieś to, tą, tą paszę workować od razu, więc będzie trzeba coś tu wykombinować. To jest właśnie od tej, tego, tego, co wam kiedyś podawałem link. Dobra. Dobra, idę opryskiwać, zaprowadzić, no i widzimy się ponownie za chwilę. No dobra, siedzimy już z powrotem, z powrotem tutaj w naszym bizonie i powoli będziemy kończyć to po prostu, to żniwo. Wyłącz się. Dobra, jedź. Będziemy powoli kończyć te, te koszenie, bo już raczej wam nie będę kolejnego trzeciego odcinka z tego pokazywał, więc postaram się to jak najogarnąć w miarę możliwości. No i tyle, no co no. Bo to jest monotonna praca, bo to wiadomo, prędkości zajebistej nie ma tutaj, więc... Ale to. Jest akcja, jest. Kukurydza na ziarno jest. Nie spodziewałem się, że na tej serii będę kukurydzę na ziarno kosił, ale jest szybciej niż się spodziewałem. Tak jak mówię, na pewno bizona muszę zmienić na jakiegoś, co jest dostosowane do tej przystawki, bo ten raczej nie jest dostosowany. Widać nawet, jak wam pokazywałem w poprzednim odcinku, że on nie jest stworzony do tej przystawki, żeby miał ją, więc... Ale że to jest farming, to tam kombaj, kombaj działa, tak? Działa, działa, najważniejsze. Najważniejsze, że to działa, tutaj powinno, no i tyle, no i co?
Ja już myślałem, że już na te kukurydziane żniwa nie dam rady z tym bizonem, ale... Ale na pewno dostaję po dupce bizon. To jest na bank, tak? Bo raczej bizony nie są stworzone do tego, żeby kukurydzę kosić. No ale cóż. Bo nie wiem, czy widziałem kiedyśkolwiek bizona z headerem takim do kukurydzy? Chyba raczej nie. Ale jest, to jest. Cieszmy się, że jest. Już pięćdziesiąt procent. Ja myślałem, że nie będzie jakiejś tragedii z tym, <clears throat> z tą kukurydzą. Dobra, jak mamy tak poustawiany sprzęt, to od razu sobie podjadę tutaj i wysypę, no bo co będę jechał? Po co męczyć jeszcze bizona, tak? Tutaj cofnę ciągnikiem, Fergusonkiem, bo jeszcze na tym odcinku nie był. No i, i tyle, no. <clears throat> Jak mam tak poustawiane przyczepy, trzeba tak korzystać, tak? Z tego. No bo tak mi się, tak, trzeba korzystać, to trzeba korzystać. I tyle. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Dobra. Wiecie co? Tym akcentem tutaj na tle bizona, ostatnie jego żniwa, można tak powiedzieć. Więc no cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć na mapce Szpakowo od bizona do Lexiona. Musimy ciąg dalszy ciągnąć, rozwijać się. Pozdrawiam.